A pozdrawiamy wszystkie dziewczyny!
Dziewczyny, skaczcie w górę razem z nami!
I bądźcie wyluzowani, a smutek zostawcie za drzwiami! Witajcie tutaj, wszyscy zebrani, jesteśmy tu po to!
By śmiać się z wami, więc jeśli tylko chcecie i macie ochotę,
A zróbmy coś więcej niż tylko ochotę!
myślcie pozytywnie i patrzcie do góry!
Chociaż czasem są tam czarne chmury.
Uśmiechajmy się do siebie, a każdy powie,
Nawet na pogrzebie, że jest w siódmym niebie. Musicie wiedzieć jedną ważną sprawę, że każdy z was tworzy tę zabawę, w życiu nie ma czasu na wahania. Głowa w górę i nie ma gadania.
Wstań rano z uśmiechem na twarzy!
Niech pozytywna energia cię rozżarzy.
W tym sekrecie nie ma nic do naprawy.
A teraz życzymy miłej zabawy!
Siemano!
Witają Państwa
Enerdowskie pływaczki.
Witamy Państwa bardzo serdecznie na występie kabaretu Enerdowskie Pływaczki!
Na żywo!
Wy jesteście tutaj!
Na żywo!
My jesteśmy tutaj!
Na żywo!
Miłość się powtarza!
Na żywo!
Pierwszy sketch.
Z playbacku.
Witamy w programie Do mnie do Poznania! Jesteście hojną? Tak! Cieszymy się, że tak licznie przyszliście powitać swoich sąsiadów! To może nie przedłużajmy i powitajmy wielkimi brawami rodzinę Psipsińskich! Dajcie im wielkie brawa! Witajcie!
Dzień dobry.
Wybraliśmy was spośród 100 pechowych rodzin. Ponieważ jesteście najbardziej pechową rodziną! To może podsumujmy wasz tydzień. W tym tygodniu wysłaliśmy was do Legionowa! Podczas podróży mieliście wypadek samochodowy. Waszą matkę potrąciła karetka, a pies najadł się jakiegoś świństwa i do dzisiaj wymiotuje. Ale nie przejmujcie się! Kochamy was! W tym tygodniu tysiące architektów oraz setki robotników pracowało nad waszym domem. Czy jesteście gotowi ujrzeć efekt końcowy?
Tak, zobaczmy.
To zróbmy wszyscy razem! Klasyczne w tym programie! Muzeum!
Autobus!
Wszyscy!
Mów ten autobus! Mów ten autobus!
Stop! To nie jest wasz dom! On jest tutaj!
Ale on nie ma drzwi!
I dachu.
Chcielibyście pewnie poznać osobę, która pracowała od początku aż do samego końca przy waszej budowli.
Tak, zobaczmy.
Powitajmy pan Zygmunt! Chodź, Zygmunt, chodź!
Ja nie. Fuj.
Pewnie chcielibyście wiedzieć, co w nim zrobiliśmy.
To tak, tak.
I powiemy wam, otóż w waszym domu znaleźliśmy stare kalosze po waszej babci.
Babcia! Fu.
Stwierdziliśmy, że babcia była dla was kimś ważnym.
Tak, oczywiście.
Dlatego ekshumowaliśmy jej zwłoki i zrobiliśmy z nich mozaikę w kształcie tęczy waszej jadalni!
Tadam!
Zaskoczeni?
Tak!
I o to w tym programie chodzi! Z kolei, Marku, dla ciebie zamówiliśmy ekskluzywne rzeczy. Między innymi wannę z hydromasażem, szafę z niedźwiedzia polarnego oraz żyrandol wysadzany diamentami. Ale nie dojechały! Zaskoczony?
Tak!
I o to w tym programie chodzi! Z kolei, Marku, chciałbym przypomnieć twój wypadek sprzed roku, czy pamiętasz?
No tak, ale wolałbym zapomnieć.
A my pamiętamy! Otóż rok temu leciałeś na swojej paralotni, gdy nagle zatrzymał ci się silnik i zacząłeś spadać w dół. Czy tak było?
No tak, ale...
Tak było! Zacząłeś spadać w dół, miałeś około 1% szans na przeżycie. A jednak ci się udało! Dlatego kupiliśmy ci nową paralotnię, byś dzisiaj tutaj wykonał ten sam manewr co rok temu. Zaskoczony?
Tak!
I o to w tym programie chodzi. Z kolei, Darku, dla ciebie, no już prawie mężczyzny, zrobiliśmy w twoim pokoju sufit w kształcie krzyża. No, ponieważ powiedziałeś nam, że lubisz styl gotycki.
Że lubię cycki.
Spokojnie! Przynajmniej jak będziesz patrzył się na sufit, to ci się babcia przypomni.
Tak jest! Babcia ci się przypomni w naszym programie, wszystko da się wytłumaczyć. To już wszystko na dzisiaj. Żegna was program pod tytułem Do mnie do... Tak, cześć!
Nie, nie wierzę.
Synku, nie płacz. Zapisałem nas do programu Odpicuj mi brykę.
Tato, ale my samochodu nie mamy.
I widzisz, tym razem my ich zaskoczymy.
Aaaa!
Teraz specjalnie dla was gość specjalny. Zabraliśmy go specjalnie tutaj do Chojnowa. Ściągnęliśmy go z Włoch. Śpiewak operowy. Przywitajmy go wielkimi, gorącymi brawami. Tenor Antonio, brawo dla niego!
Słuchajcie, o. Słuchajcie, teraz będzie numer muzyczny, będzie bardzo dużo muzyki. Ostatnio z chłopakami zastanawialiśmy się, jak taniec ewoluuje w życiu człowieka. Zapraszam na sketch Tańce. Przedszkole.
Proszę pani, ale ja nie chcę tańczyć z Madzią. Ja wolę z Markiem.
Stop. Szkoła podstawowa.
Chcę tu zostać i zawsze z tobą być, nawet kiedy będzie źle. Chcę tu zostać.
I zakochana para, Jacek i Barbara.
Uuu, z dziewczyną za rękę się trzyma! Ty geju, ty!
Stop. Gimnazjum.
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
Stop.
Studia!
Paint up front, four blunts like Khalifa, put the wheat in the J. We just having fun. We don't care who sees. So what we go out. That's how it's supposed to be.
O stary!
Living young and wild and free.
Żyj, człowieku!
And I don't even care.
Stop! Kryzys wieku średniego. Ole! Stop! Dom spokojnej starości!
Marek! Marek, szyj, bo muzykę zagłuszasz!
Z dziennika pokładowego szefa brygady Thomasa Owensa, rok 2023. Jest ósmy dzień marca. Dokładnie 10 lat temu w planetę Ziemia uderzyła ogromna asteroida o zapachu śmierdzących skarpet. Wszystkie kobiety wyginęły. Pozostali sami mężczyźni i ani jednego osobnika płci pięknej. Zobaczmy, jak radzą sobie mężczyźni bez kobiet. Oto najnowsza zdobycz nauki. Rozmnażanie poprzez samcogenezę.
3, 3, 3, 3 i ostatni raz!
O, chłopczyk.
Prawdziwy mężczyzna wie, co dla dziecka najlepsze.
Bajka! Bajka!
Pierwsza godzina, niedźwiedź śpi. Druga godzina, niedźwiedź chrapie.
No dej, syn.
Trzecia godzina, niedźwiedź łapie. Spać, kurwa!
Uroda księżniczek nigdy nie przemija.
To ja, rycerz Alex. I przybyłem po moją księżniczkę. Gdzie jesteś, moja piękna?
Jestem złym smokiem. Jeżeli chcesz księżniczkę, to musisz mnie zabić.
Ha, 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 ha! Nie boję się ciebie, smoku! Zabicie ciebie to dla mnie pestka w kompocie, ha, ha!
W jakim?
Giń, smoku!
Ała! Ała, nie tutaj, bo miałem operację. Ała! Jezus Maria! O, widzę światełko w tunelu. Powiedz tatusiowi, że nie przyjdę na kolację. Coś mi tu wypływa. Żartowałem!
Gdzie jesteś, moja piękna?
Tutaj.
Nawet telewizja się zmieniła.
Witam panów, witam panów. Ewan Drzyzgi, rozmowy w toku. Po katastrofie sprzed 10 lat nasz program zmienił nieco formułę. A mianowicie nie trwa już godzinę, tylko 3 minuty. Z czego 2 minuty to reklamy i 30 sekund to intro. Jak czulibyście się, gdyby przez 2 lata bolało was oko? Naszym gościem jest Marek. Brawo.
Marek, od 2 lat boli go oko. Spytajmy się specjalisty, co powinien zrobić.
Idź do okulisty.
Nawet policja odczuwa braki kobiet.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, na przełomie ostatnich 10 lat liczba wypadków spadła do zera. Zdawalność na prawa jazdy wyniosła 100% oraz zlikwidowano wszystkie fotoradary, bo stwierdzono, że tylko kobiety lubią, jak robi się im zdjęcia. Co prawda liczba przestępstw się nie zmniejszyła, ale spadła liczba gwałtów.
Brak kobiet zmienił prawie cały świat. Prawie.
Proszę Państwa, witamy Państwa bardzo serdecznie w Libercu. Dziś odbywają się mistrzostwa. Proszę Państwa, zawodnicy podbiegają do końca. Meta, ostatnie podbiegnięcie, proszę Państwa, wiraż. Co zrobią? Co zrobią, proszę Państwa, ostatnie podbiegnięcie. Ostatnie podbiegnięcie. Finiszują, finiszują i czy wygra? Czy wygra? Tak jest! Wygra! Najlepszy zawodnik od 10 lat, Marit Bjørgen! Drogie panie, tak naprawdę to wszystko był eksperyment i jak same się domyślacie, świat bez was byłby nudny i bez sensu. Dlatego dziękujemy wam, że jesteście i wszystkiego najlepszego od Enerdowskich Pływaczek. Drodzy Państwo, enerdowskie pływaczki wystąpiły w składzie Aleks Górniak, Filip Cendro oraz nasz Miłosz Dzięciołowski,
Dominik Mirecki
oraz akustyk Krzysiu Kowalewski. Dziękujemy bardzo!